Hand on the Bible, I'm a decent man. No, I ain't perfect, but I'm learning how to be the best I can. But I got demons collecting dust, and I buried them so damn far down so they can't find their way back up. So don't mistake my kindness for weakness, 'cause I can flip that switch and you can find out quick. There's a hell on the other side that you ain't met yet. Tread real light, dare you to light that fuse, 'cause I can be a loose cannon. Cross the line, I'll call you bluff.
No i tak, proszę Państwa, KTM, ośka skrzywiona. Kurwa.
Don't pull the trigger, try your luck. If you shoot your shot, better pray to God that I don't get my ass back up, 'cause you won't get your ass back up. There's a hell on the other side that you ain't met yet. Tread real light, dare you to light that fuse, 'cause I can be a loose cannon. Cross the line, I'll call you bluff. Promise when push comes to shove, you don't want that smoke. Better the devil you know than the devil you don't. You don't wanna know the devil you don't. So don't mistake my kindness for weakness, 'cause I can flip that switch and you can find out quick. There's a hell on the other side that you ain't met yet. Tread real light, dare you to light that fuse, 'cause I can be a loose cannon. Cross the line, I'll call you bluff. Promise when push comes to shove that you don't want that smoke. Better the devil you know than the Devil you don't. You don't wanna know the devil you don't. You don't wanna know the devil you don't.
O kurwa.
Ale gówno.
<laughs> Jak go rzuca. Ale idzie, idzie. Nie.
Dzień dobry! Dzisiaj robimy tego sztrucla.
Już zrobione, kurwa, tylko składać sobie.
Już zrobione. Kurwa, czekaj. Wypierdalaj z tą siekierą. Bo tu widzowie chcą zobaczyć cylinder.
A to na zło.
Widzowie! O, cylinder okruszony. Ale kurwa tłok jeszcze? Kurwa.
Kurwa!
O kurwa, tłoczek zajebisty, co nie?
Czekolada, chłopie.
200 motogodzin, kurwa silnik.
Dobra, to na pół i tyle.
Jaki kurwa 200?
Yo!
Jeszcze stępił się kierę, bo zajebał kurwa
Tyle. Podłóż, podłóż szybko.
Szybko!
Szybko!
Tu mamy dyfuzor.
Ej, weź tą bańkę trochę odsuń, bo się jebana
Spawany.
Motor.
Mam fuzor. Ej, to też było spawane.
Chłopie, to musi być spawane.
Widzowie, nie kupujcie kurwa od kolegów motorów.
Od klucyka nie kupujcie, kurwa.
I od Klucyka, pamiętać.
Klucyka przede wszystkim.
Klucyk jak to będzie oglądał, to zobaczy kurwa, a co kurwa moi przed nami tam robi. <laughs>
Dobra, już nie podkładaj tam kurwa tyle.
Dołóż, dołóż, chłopie, ma grzać.
Lagi mamy skrzywione po ostatnim incydencie.
Bo to jest te grube drzewo.
O, tutaj widać jakie krzywe.
Dawaj, pal to, pal to bez wydechu, kurwa.
Co ty pojebało cię?
No dawaj, odpal.
Dobra widzowie, mamy teraz taki etap.
Jakby mocy odzyskał. I niech zostanie tak, chłopie, po kamieniach będziemy skakać, kurwa.
Kurwa.
Patrz, tu była, gdzie te chłopie te wyjebali.
Dupa odpadła. Ładnie. Tu mamy wydeszek. Tylne plasticzki.
Filtr chłopie był krata chłopie wbita, tam gdzie filtr był
Kierunki, kurwa.
Kierunki.
wsunięty, chłopie w środku tam
Amortyzator wylany.
w tym środku. Takie dwie gule były chłopie zbite.
Kupię kartofle, kurwa.
Będzie dobrze, będzie chodził.
Padły, kurwa, do środka.
Wykopki 2024, 2025.
A co tu masz? Co to za trąbka?
Ostro.
To jest trąbka.
<laughs> A zagraj coś na niej. Chłodnica też dostała. Niestety.
Już są. Ten boy spierdolony chce do chałupy, kurwa, jechać. Wyzywajcie go w komentarzach, kurwa. Wystaw język.
Nie.
Wystaw. <laughs> Uzbiera się kwota. To się coś wymota. Chuja nie robota. Kiedy zgadza mi się flota. Dupy baku.